Witam serdecznie. W tym wideo pokażę Wam, jak się pracuje z artykułami oraz jak działa słownik na stronie Gramolex. Jak utworzysz konto, otrzymasz od nas maila z linkiem do weryfikacji. Klikając na link, trafisz tutaj na stronę profilową. Strona działa w taki sposób, że jak klikniesz podwójnie na jakiś wyraz, na przykład na ten, pojawi się okienko na górze z definicją tego słowa oraz z tłumaczeniem. Można również posłuchać, jak słowo się wymawia. U mnie komputer tłumaczy na polski. Żeby u Ciebie też tak było, trzeba tutaj, gdzie jest napisane Välj språk, wybierz język, tu trzeba wybrać polski i trochę niżej Visa översättning, pokazuj tłumaczenie. Jak ta opcja jest zaznaczona, to tłumaczenie pojawia się automatycznie obok flagi. Jak ta opcja nie jest zaznaczona, to trzeba kliknąć na flagę, żeby tłumaczenie było widać. Nie zapominaj o tym, że wszystkie zmiany trzeba zapisać tutaj za pomocą tego niebieskiego przycisku Spara ändringar. Na stronie profilowej można również zaznaczyć, jakie tematy Cię interesują. Ja wybrałem trzy tematy: zdrowie, jedzenie i sport. Przejdźmy teraz na stronę startową. Klikniemy na Start Sida i tutaj pod wyrazem Lästips widzimy cztery polecane artykuły. Widzimy również, że każdy artykuł zależy do jakiegoś tematu, który wcześniej zaznaczyłem na stronie profilowej. Otwórzmy na przykład ten artykuł. Większość artykułów na stronie ma podobną strukturę, to znaczy pod obrazkiem znajduje się tekst i pod tekstem wideo albo jakiś plik audio. Pod artykułem widać ikonkę tutaj, która poprowadzi Cię dalej do testu, za którego pomocą możesz sprawdzić, jak dobrze pamiętasz słowa, które występują w tekście. Żeby dobrze zapamiętać jakiś wyraz, można go zapisać do ulubionych. To jest bardzo proste. Klikniemy na słowo, a potem klikniemy na gwiazdkę nad szwedzką flagą i już dodaliśmy jedno słowo do ulubionych i dodamy jeszcze jedno i już mamy dwa zapisane słowa.
Tutaj obok tytułu widzimy jeszcze jedną gwiazdkę, co oznacza, że nie tylko słowa, również artykuły można dodać do ulubionych. Klikniemy i już mamy jeden zapisany artykuł. Ale gdzie można takie artykuły znaleźć? Klikniemy teraz na artiklar i tutaj nad polem do wyszukiwania na Mina Favoriter. I tu jest artykuł, który wcześniej dodaliśmy do ulubionych. Artykuły można oczywiście znaleźć w wyszukiwarce tutaj, więc wpiszemy początek tytułu i znowu znaleźliśmy artykuł o kladdkaka. Jak nie pamiętamy tytułu artykułu, no to można znaleźć artykuł według tematu. Widzimy, że to jest jakieś jedzenie, klikniemy na mat i znowu znaleźliśmy ten nasz artykuł. Zapisane słowa można znaleźć podobnie. Klikniemy na ord, słowa i tutaj nad polem do wyszukiwania na Mina Favoriter i tu widzimy dwa słowa, które wcześniej dodaliśmy do ulubionych. Można oczywiście usunąć stąd słowa. Klikniemy na słowo, potem na gwiazdkę, potem na Mina Favoriter i widzimy, że tego słowa już nie ma tutaj. Zobaczmy teraz, jak działa nasz słownik. Wpiszemy jakieś szwedzkie słowo tutaj i widzimy tutaj nie tylko definicję i tłumaczenie, również różne formy gramatyczne tego słowa oraz czasem nawet pokrewne wyrazy. Można też tłumaczyć z polskiego na szwedzki. Trzeba najpierw zaznaczyć, że chcemy tłumaczyć z polskiego na szwedzki i wpiszemy polskie słowo i tu jest szwedzki odpowiednik. Jak wpiszemy słowo, którego nie ma w słowniku, komputer sprawdzi, czy to nie jest przypadkiem złożone słowo, którego części można rozpoznać. Na przykład słowo hunddagis, hotel dla psów, składa się z dwóch wyrazów, hund i dagis, pies i przedszkole. I komputer znalazł oba słowa.
To było wszystko, co chciałem dziś pokazać. Zachęcam każdego do wypróbowania i przetestowania strony. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia.